Hej, z tej strony Builider i no, chcę wam pokazać kilka niespodzianek, które właśnie się zdarzyły. No, mam tu, jak widzicie, farmę dyń. No, mogą teraz fajnie handlować z Jędrzejem. Tam chyba teraz gdzieś poszedł. No. I patrzcie, tutaj buduję coś. No, jeśli patrzyliście na... No, można się raczej domyślić, co to jest. Ale dla tych, co się nie domyślają, to podejdę tutaj. Tadam! <laughs> Buduję twarz mojego skina. Chociaż niestety popełniłem jeden błąd. No i muszę zaczynać prawie od początku. No, tak. Lawę tutaj na chwilę wylałem, bo wcześniej, jak widzicie, trochę powypalałem las. No. Założyłem taką oficjalną farmę owiec. No, jak widzicie, <laughs> jest ich tu sporo. O. Dobra. A teraz je gonię, dlatego że, <laughs> no, bardzo potrzebuję. <clears throat> Bardzo potrzebuję tej wełny. No, żeby ukończyć mój projekt. Tak. No. O, ale dzisiaj miałem wybudować wreszcie swój oficjalny domek o tam. Dlatego, że z tego, co zobaczyłem, nie przyszło mi do dzisiaj żadnego komentarza na temat... O, w ogóle patrzcie, mam pieski. <laughs> O, nie przyszedł mi żaden komentarz na temat tego, czy może zostać tu, czy osiedlić się tam w lesie. Nie. No, więc tam się osiedlę. O, a co do piesków, to no. Tutaj są pieski. Jeden ma czarną obrożę, jeden czerwoną, jeden pomarańczową. Ja, uciekł mi. No i chcę, żebyście im wymyślili imiona, bo <laughs> no, proszę udzielcie się w komentarzach wreszcie na jakiś temat, bo na razie tak naprawdę to jedynym użytkownikiem YouTube'a, który na razie odpowiedział na moje pytania, był chyba tylko jeden użytkownik. No, jak zbuduję ten domek, to mogę wam nawet pokazać. No, przy okazji się upewnię, czy kogoś nie pominąłem. Albo tak naprawdę... Nie, nie. Zrobię to na końcu. O, mam też tutaj farmę kakao.
Tak, tu mam z tego skina. <laughs> Czemu mam tutaj takie dziwne coś? No, nie mogłem znaleźć w okolicach już żadnej białej owcy, więc... <clears throat> A powrzucałem niektóre tutaj, tak żeby porozmnażać, więc... No miałem tu białą owcę, bo niestety tu stąd dwie zabiłem. A potrzebowałem rozmnożyć jakieś z tą czarną. Oczywiście pofarbować. No więc zbudowałem takiego żurawia, tak na smycz jedną wziąłem. No. A potem tak do wody, żeby nie otrzymała żadnych obrażeń i się udało. Nawet. No. A tak. Ale tak wróćmy do tego, bo mam zbudować domek. O. Do elementów dekoracyjnych przyda mi się trochę białej wełny na obraz jakiś. <clears throat> No, o, też zbudowałem kolejkę. Nią będzie w miarę szybko. Pyk. <laughs> No. I proszę. Hej pieski. I jesteśmy na stacji końcowej. <clears throat> O, też złapałem sobie liska. Ładny lisek, który nadal trzyma dyrta, którego mu dałem. <clears throat> No. No tak. Głównie będą potrzebne cegły, półpłytki, schody, więcej drewna i takie schodki. I to są przedmioty, które na razie będą potrzebne, bo na razie to będą podstawy. Elementami dekoracyjnymi zajmę się później, ale chwilę, bo już się robi ciemno. To jednak se wrócę na farmę i se pozbieram żarcie, tak żeby mieć do budowy. <clears throat> No. Zaraz, bo ja już pozbierałem marchewy. A, ciastko mam. Już nie mam ciastka. Trochę pszenicy. A! O nie, o nie! Dobra. Parkour. Dobra. I śpię sobie. Dziwne, że Jędrzej na razie nie przyszedł.
O, Jędrzej, za późno jesteś. O, w ogóle patrzcie. Mam diamentowego Jędrzeja. Nie zamykaj mi, nie zamykaj mi, mówię. Patrzcie, co mi sprzedaje. Nawet po zniżce. Pszenica, marchewka, dynia. W sensie za te rzeczy. To mi sprzedaje szmaragdy za te rzeczy. Jabłuszko i ciastka za szmaragdy, ciasta też. I sprzedaje mi szmaragdy za arbuzy. Podejrzaną potrawkę sprzedaje za szmaragdy oraz złotą marchewkę i kawałek lśniącego arbuza, a także za szmaragdy. No, więc Jędrzej, no, ma już spoko oferty. No. A. No. Tak. Później jeszcze nazbieram tych dyń, żeby z nim przehandlować. W ogóle mam już mnóstwo emeraldów. No, jak widzicie, to na pewno był tu pożar lasu, a nie tak wycinałem, bo jak ścinam, to całe drzewa. Tak. I na tej górze muszę sobie wybrać ładne miejsce na dom. Jakby co, to nie jest jeszcze tak konkretnie miejsce na dom, czy, znaczy to nie jest miejsce na wejście. Myślę, że gdzieś tu zrobię sobie jakieś okienko ładne. Tak będę miał widok na to, co do tej pory zbudowałem. Później zrobię tu gdzieś kolejkę jakąś. O, mam kamienny kilof, dobrze się składa. Ale później, tak w mojej wyobraźni, to ten dom będzie tak dobrze urządzony normalnie. No. Chociaż myślę, że wam oszczędzę trochę tych szczegółów, jak na razie kopię. I no. Wrócę po prostu do was, jak już zrobię, no wykopię te wszystkie dziury. No. Potem zrobię to ozdabianie i inne takie. Więc na razie pauzuję. No, to tak. No. To zacząłem się wkopywać w tą dziurę, a teraz... <laughs> No, to jest ta sama dziura, jak widzicie, ale udało mi się przekopać, tak nawet bardzo dużo. Ułożyłem sobie skrzynki, piecyki, wziąłem kilka itemów oczywiście z tego mojego starego mieszkania, tam za tą głową gdzieś.
Zajęło mi to gdzieś z 20 minut chyba. Z tego, co dobrze się orientuję w czasie. No. I efekt jest spoko. O nie, o nie, piesku, chodź tu. <laughs> Dlaczego nie chcę, żeby ten piesek siedział na tej klapie? Bo ta klapa to jest kopalnia. <laughs> No. Coś nieciekawie by było, jakby tam wpadł. Nie wiem, czy mógłby się do mnie teleportować. Znaczy, z góry na dół to na pewno by mógł, ale z dołu na górę to nie wiem. To zależy od ukształtowania terenu. No i pamiętajcie, żeby <laughs> jakoś im wymyśl, please, wymyślcie im jakieś imiona, bo ja no nie wiem, jak je nazwać. No. Tak. Tak, co trzeba zrobić na pewno? Tak. Co by się na pewno przydało w bazie? No tak. Tu jest taki pokój ogólny do pracy. To raczej taki do podziwiania widoków, których nie ma aż tak dużo. Tu jest taki łącznik, więc myślę, że mój pokój będzie gdzieś tu. A tu zrobię jakąś stajnię albo farmę. I mój pokój oczywiście myślę, że będzie... O ja. No, mój pokój raczej będzie najładniejszym z pomieszczeń tutaj. No zresztą pokój musi być raczej udekorowany. I zadbany bardzo. Więc takim go zrobię. No. Ach, <laughs> kurczę. Próbowałem coś zrobić z myszką, tak <clears throat> żebym nie musiał ciągle tego trzymać, bo mi się tak czasami zdarza, że nie muszę trzymać, że automatycznie kopię. Ale tym razem się tak nie dzieje. Niestety.
Tak. Myślę, że znowu zapauzuję i wrócę do was, jak to wszystko już skończę robić. No. No to znowu wracam. Trochę się znowu pozmieniało. No, pieski wyglądają trochę nieszczęśliwie, ale do momentu, bo patrzcie na to. Klub dla piesków. Tu miała być kość, ale pochodnie wstawiłem. <laughs> No, przez przypadek. Członkowie są niezapisani. A dlatego, że te pieski jeszcze nie mają imion. Więc zwracam się po raz kolejny, już chyba trzeci. Właśnie. Zaproponujcie jakieś ładne imiona dla nich, bo... A, tak, wiem, że tu jest miedź. I właśnie chciałem wam powiedzieć, że tego domu na pewno się nie ogarnie na jednym odcinku. No, dlatego myślę, że już zaraz, no za chwilkę będę kończył ten odcinek. Ale jutro właśnie nakręcę odcinek z tego samego. No, może pojutrze też będzie, jeśli będzie to tego wymagało. No, bo fajnie by było, gdyby baza była tak bardziej rozwinięta. No, znaczy, no teraz jest bardziej mój dom, a nie baza. Baza to bardziej, to lepiej można mieć tak, jak coś bardziej zagraża. Mi na razie nic tu nie zagraża. No. Więc to jest mój na razie domek. No. Ale jak mówiłem, to chyba już muszę kończyć ten odcinek. I pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz komentarz. Jak mają się nazywać te pieski? Piszcie coś w stylu pomarańczowy, myślnik, no i tam jego imię na przykład. Tak jak i czerwony, i czarny. Jeśli macie jakiś fajny pomysł, to proszę napiszcie. No. A my widzimy się już jutro. Więc... <laughs> No. No, tak po prostu papa. <laughs> No.